Tu jest pięknie to jest taki mój ukochany program. Wydawać by się mogło, że to jest bardzo łatwy program, natomiast on nie jest łatwy, bo bardzo, bardzo dużo pracy jest przy tym programie, ale go kocham, bo to jest dla mnie mega inspirujące, więc na pewno w nowym sezonie będzie jeszcze więcej inspiracji. I tutaj pandemia przyszła nam w sukurs. To jest straszne, co mówię, natomiast dzięki temu, że hotele są zamknięte, mamy dostęp do wielu miejsc, które normalnie byłyby zajęte, które nie chciałyby pojawić się w programie, bo po prostu mają pełne obłożenie. Cudowne rzeczy. Nagraliśmy zarówno niewiarygodną przestrzeń w Krakowie, która jest połączeniem nowoczesności, XVII-wiecznych fresków i no po prostu miejsce, na punkcie którego oszalałam. Cudowne, przytulne hotele. Tyle patentów. Ja wracam z każdego takiego wyjazdu i naprawdę coś wprowadzam do wnętrz, które robię, więc wiem też z odzewu od widzów, że robią dokładnie to samo, bo to nie jest program pod tytułem Szelągowska jeździ po super miejscach i mówi: hej, patrzcie, ja tutaj jestem, a to jest bardzo drogie, tylko to jest program, gdzie naprawdę staramy się szukać inspiracji, bo nie prawdą jest, że trzeba ogromnych pieniędzy, żeby pięknie mieszkać.